Ostatnim mottem z tego, z tego do mojego programu, którego jeszcze do tej pory nie zacząłem nawet, dopiero teraz go zacznę, za chwilę zacznę, jest fragment twórczości mojego wybitnego kolegi Wieśka Tupaczewskiego z kabaretu Otto Teraz, który kiedyś zajmował się innymi rzeczami trochę i Wiesio napisał taki czterowiersz. Żołnierz dziewczynie nie skłamie. Już niezły początek jest. Żołnierz dziewczynie nie skłamie, chociaż nie wszystko jej powie. Żołnierz zarzuci czołg na ramię, jak wróci, to resztę dorzuci. Wtedy pomyślałem, że twórczość poetycka jest czymś, na czym trzeba się też skupić bardzo i trzeba dać jej wyraz deliryczny. Znaczy trzeba państwu ją przekazać, żeby państwo kumało, o co chodzi. Mottem do tej części mojej wypowiedzi będzie fragment wiersza anonimowego poety ludowego spod Biłgoraja ze zbioru, ze zbiorów poety lubelskiego pana Aleksandra Migo. Sytuacja: pole podlubelskie, świt, wiosna, lato, nie wiem, nie byłem. Włościanin był i napisał tak. Wyszłem na pole! Widocznie blisko z domu miał. Wyszłem na pole. Dech mi zaperło w piersi. Tak to oni, to skowroncy przelecieli piersi. Prawda? Jaka w tym głębia jest? No. Ten wiersz mi towarzyszy przez całe lata i kiedy się już bardzo zacukam w swoje takie duszne klimaty, to sobie przypominam, jaki świat może być prosty. Kolejny wytwór pochodzi z twórczości Janusza Przymanowskiego. Nieżyjący już poeta i polski Janusz Przymanowski, ojciec czterech pancernych, psa i, i ten, wydał tomik wierszy. Kiedyś koledzy mi wysłali z akademika po herbatę do sklepu nocnego, bo, bo się skończyła. A, a bardzo chcieliśmy jeszcze się napić herbaty, takiej liściastej. I tam obok była księgarnia koło tego sklepu nocnego, tak zwany full service. I tam wszedłem do, wszedłem do tej księgarni, byłem blisko, weszłem właściwie. Nie mogłem wydać pieniędzy, bo musiałem kupić herbatę, więc musiałem się tej książki nauczyć, prawda? I nauczyłem się jednego utworu. Janusz Przymanowski, lecąc samolotem do Stanów Zjednoczonych, przelatując nad Atlantykiem, napisał wiersz, któremu dał odkrywczy tytuł Nad Atlantykiem. I tam jest tak. Jest to wiersz z gatunku wierszy ortopedycznych, więc niech osoby co wrażliwsze niech się <clears throat> wyłączą procesor. Piechur ma statystyczne prawo do trzech ataków potwierdzone milionami. Jajco! Dobrze, powtarzam. Widzi pani? Wszyscy zajarzyli, tylko pani nie po prostu. Mówię. Państwo już mogą nie słuchać, to dla pani. Piechur ma statystyczne prawo do trzech ataków potwierdzone milionami. Ja przeżyłem ich jedenaście, a ręką wiodącą pióro trzech zarąbałem saperką, siedmiu zabiłem kulą. Koniec. Widzę, jest to wiersz ortopedyczny. Mój przyjaciel Zbyszek, bardzo zdolny alkoholik, Chodził sobie po korytarzach w akademiku, pisał rozmaite ciekawe wiersze przy okazji chodzenia. I przez, było tak, że pracował na zerwanym filmie, często po lekkim alkoholu, a po większym też na zerwanym filmie. O czym nikt nie wiedział łącznie z nim, bo skąd on miał wiedzieć, kiedy mu się zerwał film, prawda? Siedzieliśmy sobie w pokoju czterysta sześć. Kultowy pokój w akademiku na Wielkiej Figury, koledzy prawnicy, z tego większość pod Ostrołęki. Często jeździli do Chin, przemycali jakieś rozmaite tam dziwne rzeczy z tych Chin. Już to tam żmije, już to coś tam, coś tam. I siedzimy w pokoju, sesja jest egzaminacyjna, mamy trochę czasu, pijemy herbatę. Nagle pukanie do drzwi. Rafał, teraz zdolny dziennikarz sportowy, wstał Rafał, otworzył drzwi. Na drzwiach było czterysta sześć napisane wyraźnie, za drzwiami stał Zbyszek w garniturze i patrząc na Rafała powiedział: przepraszam cię, czy jest tu może Rafał? Rafał powiedział: nie, nie ma, ale może jest czterysta sześć. Zbyszek powiedział: dziękuję. I zamknął drzwi. Zaległa wśród nas cisza. Oto właśnie straciliśmy kolegę. I tylko ja, wiedziony gestem przyjaźni, podbiegłem do tych drzwi, bo czułem, że coś się może stać. Otworzyłem te drzwi gwałtownym i dynamicznym szarpnięciem. Za, za drzwiami stał Zbyszek, patrzył na napis czterysta sześć i przymierzał się do wprowadzenia w życie pętli Mobiusa. On by tak stał do końca świata i pukał. Dlaczego mówię o tym pokoju czterysta sześć? Dlatego, że mówię o Zbyszku, bo to jest ważny poeta w moim życiu. Ale pokój czterysta sześć był ciekawy. Kiedyś tam wchodzę, koledzy siedzą, piją coś w środku, tam w butelki coś pływa. No. Piliśmy różne rzeczy, więc jakby to mnie nie zdziwiło, ale patrzę, mówię, co macie, Sławuś? Mówi, żmijówkę mamy. Byli w Chinach, przywieźliśmy taką wódę ze żmiją, to pijemy żmijówkę, nie? Rzeczywiście pływała taka żmijka tam. Nie wyglądała najlepiej. Przychodzę tam znowu za kilka dni, na stole stoi coś takiego jak ten wywar z bieżnika wódka Baltic. Stoi ta, ta, ten Baltic i w nim coś pływa. Mówię, chłopaki, co macie? Żmijówka się skończyła, ale byliśmy na polach mokotowskich, pojmali padalca, mamy padalcówkę.